Cześć, z tej strony HebbY. Dzisiejszy film chcę zadedykować osobom, które albo zaczynają pisać, albo już trochę tworzą, ale wciąż chcą się nauczyć dużo więcej, albo osobom, które po prostu chcą dowiedzieć się więcej na temat tworzenia. I choć możliwe, że wiedza przedstawiona w tym filmie już jest Wam znana. Tym razem, tym razem na początek zamierzam pomówić o budowaniu napięcia w historii. Tak więc zapraszam. Do tej pory omawiałem głównie filmy. Jednak sam kanał powstał z myślą o poradach, jakie mogę dać y, początkującym twórcom. Dlatego też znacząca część filmów na kanale właśnie będzie się skupiać wokół tej tematyki. I od razu powiem, że jeżeli ktoś poszukuje kanału o podobnej tematyce, to polecam odwiedzić Storytellera. Robi to kompletnie inaczej niż ja, ma kompletnie inne podejście do tworzenia historii i powiem szczerze, robi to znacznie bardziej technicznie niż ja. Jednak jeżeli ktoś chce się udoskonalać, to bardzo gorąco polecam. Link w opisie. Ale od której strony do budowania napięcia chcę podejść? Od dosyć rzadko omawianej. Mam na myśli skalowanie stawki. O, bardzo często dobrze to widać na przestrzeni kilku części, kiedy to w pierwszej e, ktoś musi ratować tylko swoje życie albo swoich bliskich, czy swojego otoczenia, a w kolejnych to coraz bardziej popada pod ratowanie świata. Ale także w przestrzeni jednej części e, warto zwracać na to uwagę, wręcz należy, gdyż to jest po prostu standardowy mm, sposób na utrzymanie uwagi czytelnika, ale do tego przejdę zaraz. Chcę najpierw powiedzieć, dlaczego poruszam ten temat. Z bardzo prostego powodu. Wielu początkujących popełnia bardzo głupi błąd. Mam na myśli to, że planują napisać wielką, wspaniałą historię, w której stawką są losy świata, a zaraz jeszcze zanim skończą pisać tą pierwszą część, już planują napisać drugą, równie majestatyczną, gdzie stawka jest ta sama, a czytelnik się nudzi. Skąd ten problem? Oczywiście z braku ekscytacji czytelnika. Wszystko rozgrywa się o stawkę. Pomyśl o niemal każdym dowolnym filmie czy książce. Tam cała, całe napięcie się buduje do punktu kulminacyjnego i tam dopiero się to napięcie rozładowuje.
I to wszystko po to, by utrzymać uwagę czytelnika. Przykład dobrego zastosowania? Harry Potter. W pierwszej części stawką są życia Harry'ego, Rona, Hermiony plus wskrzeszenie Voldka. W drugiej części, poza tymi samymi zagrożeniami co w pierwszej, są także zagrożeni uczniowie, możliwość śmierci od spojrzenia bazyliszka i pojawia się możliwość zamknięcia Hogwartu. Trzecia część te same zagrożenia, plus groźny poplecznik Voldka pojawia się na wolności. Czwarta jest przez większość czasu luźniejsza w celu przygotowania czegoś większego. Ale od tej części pojawiają się już straty w ludziach po tej dobrej stronie. I historia sama w sobie także staje się coraz cięższa. Jest potrzeba ciągnąć to dalej? Teraz pora na historię, gdzie żonglerka stawką poszła źle. I mimo że same show naprawdę lubię, to mimo zgonów bohaterów, ciągłych wielkich zagrożeń, nie jestem w stanie poczuć tego napięcia. No cóż, nie będę już wspominał o wielokrotnych wskrzeszeniach postaci. Nie, nie mam na myśli Dragon Balla. Jest to historia, która w czasie wszelkich rozmów bardzo często nasuwa mi się na język. I mam tu na myśli serial Nie z tego świata, czy jak niektórzy wolą Supernatural. Pierwsze pięć sezonów miało naprawdę dobre tempo. Poszukiwanie ojca, polowanie na żółtookiego, walka z paktem Dina, później próba powstrzymania apokalipsy, a na końcu walka z samą apokalipsą. I to był w sumie dla całej tej historii najlepszy możliwy punkt kulminacyjny. Jednak komercja rządzi się własnymi prawami. Jako fan serialu oczywiście nie narzekam. Ale ile teraz to ma sezonów? czternaście? piętnaście? Nie pamiętam. A ile od tamtej pory? Od piątego sezonu było końców świata? Cztery? Sześć? To utrudnia zaangażowanie się. Oczywiście od tej reguły są wyjątki. Stawka nie ma, nie zawsze musi się zwiększać. Przynajmniej pozornie. Pamiętajcie, że zagrożenie dla lubianej postaci bądź kogoś jej bliskiego może obchodzić czytelników znacznie bardziej niż jakieś miasto no-name'ów, które po prostu zostanie wysadzone w powietrze. Podobnie, jeżeli masz głównego bohatera, którego planujesz utrzymać przy życiu do końca historii, Odradzam wykorzystywać jego życie jako stawkę. Jeżeli twój protagonista przywdział plot armor, wielu czytelników prawdopodobnie to wyczuje i nie będą odczuwać w tych scenach żadnego napięcia. Więc jeżeli nie umieszczasz takich scen głównie ze względów informacyjnych, nie warto. Oczywiście zapewniam, można napisać dobrą historię, nawet jeżeli skalowanie stawki jest wymierzone w specyficzny sposób. Jednak wymaga to licznych zabiegów ze strony autora bądź innych elementów, które mogą po prostu przykuć uwagę odbiorcy. I w tym miejscu wypadałoby, żebym wspomniał o jakimś wyjątku. Wyjątek, który przytoczę, to Imię Wiatru, a dokładniej Kroniki Królobójcy Patricka Rothfussa. Z racji, że jest to książka napisana w formie pierwszoosobowej narracji z perspektywy głównego bohatera w czasie rzeczywistym, chęć poznania jego dalszych losów trzyma nas dalej przy historii. Chcemy poznać po prostu jego wędrówkę. Dlatego Imię Wiatru, mimo spektakularnego końca, nie ma standardowego punktu kulminacyjnego. Podobnie także jest ze Strachem Mędrca. Wszystkie jego przygody obracają się wokół wielkiego człowieka, który zamiast dokonywać kolejnych legendarnych czynów, czy być kolejnym znaczącym poszukiwaczem przygód, skończył jako karczmarz, który opowiada o strzale, którą trafiono go w kolano.
I used to be an adventurer like you. Then I took an arrow in the knee.
Podsumowując, tworząc fabułę, uważajcie, by nie oferować zbyt wiele zbyt wcześnie, bo na tej aukcji przebić samego siebie jest niewiarygodnie ciężko. I to wszystko. Jeżeli film się Wam spodobał, zostawcie po sobie ślad poniżej. Powodzenia przy tworzeniu i obyście mogli na swoich piórach latać. Na razie.